Tutaj Wori, a jest dziś ze mną
Pawelox czterdzieści cztery.
i gramy na Arhardzie.
No.
Super. Paweł dopiero zaczął. No, a ja już mam trzeci odcinek, czwarty odcinek. <laughs> A więc Paweł,
Co?
ty nawet nie masz stołu. Ty nawet nie... Jezu, Paweł!
Co?
Zrób se stół!
Wytyfy?
Crafting table. Table.
Aha, dobra.
Mm. Mm. Mm.
Muszę znaleźć drewno. Dobra, idę na dół.
Już ci zrobię.
Co zrobisz?
Ale chodź tu.
Kaś ty je.
No za tobą.
A, dobra. To się gubię.
No chodź tu. Ja ci zrobię tą zbroję.
Ciekawe.
Bo ty ją będziesz pół godziny robić.
Czy jesteś u góry, czy kaj?
Na dole!
A, dobra. Dobra, widzę cię. Kurde.
No i ubierz sobie to.
Dobra.
No a więc przechodząc do filmika, e, próbujemy zrobić gildię z Szymonem. A czekajcie, nie wiem, czy on nie jest. Zrobię cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu i nie ma go.
A gdzieś ty je, bo ja cię nie widzę.
Dobra. Tutaj na dole jestem.
Aha, okej.
Kopnij. Czekaj, daję ci miecz. No chodź tu, no.
Ja się gubię.
No to... Do tej dziury tu.
A, dobra. No to gdzie już mamy zacznięte?
Czekaj, czekaj tu, tu, tu. Masz.
Dzięki.
Masz go bardzo słaby. Ja, ja mam to wydajność cztery, niezniszczalność trzy i szczęście trzy.
A, to...
To.
A, to się jest tu gdzieś. A, tu wiem, widzę już cię. Jesteś tu u mnie niewidzialny.
Jak jestem niewidzialny?
Ja cię nie widzę tu. Widzę, że ty no coś kopiesz.
Mhm.
A ty mnie widzisz?
Tak.
A ja ciebie właśnie, to jest ten problem, że ja ciebie nie widzę.
Ale ja jestem z przodu tam daleko.
No widzę cię właśnie. No, to jest tu. Kanion.
No.
Ty się w tym kanionie, czy nie? Aha, ty się tam.
Mhm.
Dobra, to ja...
To znaczy nie jestem pewien. Czekajcie, bo ja bym chciał...
Kurde.
Kurde.
Głupia woda.
Bo ja bym chciał obsydian. Paweł, masz obsydian?
Mm, czekaj. Czyli ten czerwony proszek.
Nie, obsydian piszę. Żebyś nam nie spadł, to tu zablokuję.
Yy... Mam obsydian.
To daj mi go.
Masz.
Ile? Trzy miałeś.
Masz, masz go?
Tak.
Dłużej zapomniał itemów.
Nie, one nie są potrzebne.
O.
Mhm.
O, dobra. O, mam jak.
Magiczne pierożki. No też te pierożka.
Przypominam, że na dwadzieścia subów będzie specjal z kamerką. Woo! Super. Czyli za dość długo, bo na pewno nie wbijecie w pięć dni tego. Raczej.
No i znowu, no co ja robię dzisiaj?
Paweł pierwszy gracz, Paweł pierwszy raz gra. No!
O. Ja pierwszy raz gram, to niech się mnie nie czepiają.
No on pierwszy gra, pierwszy raz gra na jakimś serwerze multiplayer.
Dobra, mogę tu. Także się nie, nie, niech widzowie od Wiktora się no nie przejmują, że ja tak gram dziwnie.
No bo Paweł nie jest taki mocny w Minecrafta.
Ja w Fifie.
No, w FIFA bardziej gra. On gra ba bardziej na PlayStation, a w Minecrafta mało co gra.
No nie no, na playu to gram, nie?
No, ale nie zawsze.
No nie zawsze. Na kompie to ja w ogóle nie gram, nie?
No. Ja teraz cały czas na kompie gram. To znaczy nie dosłownie, ale... Ale gram.
Później też zapraszam. No Boże, drugi raz.
No po co ty tam kopiesz?
No wiem, no nie wiem.
<laughs> Wiem, nie wiem.
<laughs> O.
Dobra, nie musisz tego zatykać.
Hmm, dobra. Dobra. Mi jedzenie ucieka.
To jest osiedlone, gdzie nie wolno kopać.
Muszę sobie jedzenie, bo mi ucieka jedzenie.
A masz chyba set. Ja mam już setny level.
No mam czterdzieści. Co?
Ja już mam setny level.
Ja mam dopiero czterdziesty piąty.
Hmm.
O, mogę te dwa diaksy, czy nie za bardzo?
No weź, mi niepotrzebne już są diaksy. Weź sobie moje wszystkie diaksy. Wezmę sobie stack tylko. Może później bym musiał coś z... No nie, nic nie muszę naprawiać. Jeszcze.
Mi się może diaksy przydałem, to sobie zostawię te dwa.
No ale dobrze, będziemy kończyć już ten odcinek. A właśnie, masz... Czekaj, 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 czekaj.
No nie, nie ma tego kilofa.
Jakiego?
No nie! Kurde!
No.
Zniszczalność, ja nie mogę. Ty masz Ender Chesta. A są mi potrzebne Ender Chesty na ten. To zostaw to tu. Set home. Dobra, ale będziemy kończyć ten odcinek, więc hej, cześć i siemanko.